Cześć! Mimo że ta seria ma już niecały rok, to jest skonstruowana tak, aby móc dołączyć się do niej w dowolnym momencie. Co mnie zaskakuje i bardzo cieszy, to to, że tę serię śledzi mnóstwo osób i myślę, że zgodnie z tym, co mówiłem, udało się rozpocząć taką lawinę społeczną i faktycznie coraz więcej osób interesuje się inwestowaniem, przynajmniej na takim podstawowym poziomie, który swoją drogą wystarczy do osiągania dobrych rezultatów i wcale nie trzeba być w tym ekspertem. Ja na tym kanale wnikam co prawda w szczegóły, ale tylko dlatego, że to moja faktyczna pasja. Parafrazując więc słowa wieszcza, chciałbym kiedy dożyć tej pociechy, żeby te filmy zbłądziły pod strzechy. Zaczynamy więc kolejny rok, nowa energia i zapał do nauki i ściągamy coraz więcej ludzi, bo jestem przekonany, że to, co się dzieje teraz, czyli coraz bardziej masowe zainteresowanie inwestowaniem, to jedna z najważniejszych zmian społecznych, która wydarzy się w Polsce w tej dekadzie. Ważniejsze byłoby pewnie tylko odwrócenie trendu demograficznego. Wiem, że to brzmi górnolotnie, ale poważnie to działa tak, że jeżeli będziesz zdrowy czy zdrowa i niezależny, niezależna finansowo, to jednocześnie odciążamy służbę zdrowia i system emerytalny w przyszłości, w którym nie pokładałbym ostatecznie jakichś większych nadziei na dobrobyt. Jednocześnie nie chcę tutaj tylko gadać, a w miarę możliwości dawać potrzebne narzędzia. Możecie pomóc mi z docieraniem z tym inwestycyjnym przekazem, udostępniając ten film, oglądając go do końca, klikając łapkę w górę, pisząc komentarz i tak dalej. Z góry wielkie dzięki i oczywiście do niczego nie zmuszam. O co chodzi więc w całej strategii? Ano, przez ostatnie lata wprowadzałem stopniowo swoją rodzinę i znajomych w świat inwestycji i przy okazji postanowiłem pokazać ten cały pomysł i proces na YouTubie. Cała strategia podzielona jest na trzy części, chociaż początkujący bez problemu mogą zacząć od pierwszych dwóch. Zdecydowanie zaczynamy od detalicznych obligacji skarbowych, bo to instrument, który nie ma żadnych wahań, a więc jest odpowiedni dla osób o niskiej tolerancji ryzyka, co jest typowe dla początkującego. Dodatkowo to jest ekstra, no bo codziennie widać, jak na koncie rosną odsetki od zakupionych obligacji. To naprawdę piękny mechanizm, który tak naocznie pokazuje, że oszczędzanie ma sens nie dlatego, żeby wrzucić kasę do świni i później sobie coś kupić, no bo to tak naprawdę odroczona konsumpcja, a bardziej dlatego, że te raz zaoszczędzone pieniądze mogą pracować na ciebie do końca życia, a później jeszcze na twoje dzieci. Między innymi w taki sposób powstały na przestrzeni lat majątki tych najbogatszych ludzi czy rodzin. Obecnie według mnie sensownymi do wyboru opcjami są obligacje dziesięcioletnie E D O lub trzyletnie T O S. W ogóle obejrzyjcie całą tę playlistę od początku, bo tam tak krok po kroku tłumaczę, o co chodzi i wchodzę bardziej w techniczne kwestie. W ostatnim odcinku mówiłem, że na moim radarze pojawiły się właśnie trzyletnie obligacje T O S i dostałem sporo pytań na zasadzie, no dobra debilu, ale które w końcu mam wybrać. No i to trochę zależy od was niestety. Ja bardziej chciałem dać znać, że jeżeli ktoś ma krótszy horyzont inwestycji i chce ulokować pieniądze na trzy lata, to obligacje T O S stały się właśnie dobrym rozwiązaniem. Jeżeli możesz bez problemu czekać dziesięć lat, no to E D O będą jak najbardziej ok.
Obligacje trzyletnie rozważyłbym też w momencie, kiedy no na przykład uczysz się o inwestowaniu i E T F-ach, no bo istnieje spore prawdopodobieństwo, że za trzy lata będziesz chciał mieć jednak więcej kapitału w akcjach, a wygasające trzyletnie obligacje dadzą kapitał do ręki komuś, kto już jest bardziej ogarnięty. Obligacje E D O mają obecnie cały czas świetne warunki i pamiętajcie, że ta dobra oferta może się pogarszać wraz z obniżkami stóp procentowych zapewne gdzieś w drugiej połowie roku. Ja w tej strategii inwestuję pięćset złotych miesięcznie i w tym roku jednak nie zdecyduję się podwyższać tej kwoty o inflację, no bo do pięćset złotych jest po prostu bardzo wygodne. W przyszłości podniosę, ale jeszcze nie teraz. dwieście złotych, czyli czterdzieści procent z tych pięciuset złotych przeznaczam właśnie na obligacje detaliczne. W tym miesiącu kupię jedną obligację trzyletnią T O S za sto złotych i jedną obligację dziesięcioletnią E D O. Jeden z widzów zasugerował mi takie rozwiązanie, żeby po prostu sprawdzić po trzech latach, co faktycznie bardziej się opłaciło, no bo musicie wiedzieć, że oprocentowanie obligacji E D O jest zależne od inflacji, więc jest bardzo trudne do dokładnego przewidzenia. Dla nas najważniejsze jest to, że obligacje dziesięcioletnie, zaczynając od drugiego roku inwestowania, płacą dwa procent marży ponad wskaźnik inflacji, a więc w większości przypadków tę inflację pokonają, chociaż nie we wszystkich. Dla nas to jest kluczowe, bo jako początkujący powinniśmy się przede wszystkim skupiać na zabezpieczeniu wartości wykonanej przez nas pracy przed inflacją, a inwestycje dodatkowo dają jakiś bonus ponad tę inflację. To naprawdę duże osiągnięcie, bo większość ludzi po prostu na inflacji traci. Pamiętam, że w dwa tysiące dwudziestym roku, jak były te wszystkie pakiety stymulacyjne i pomoc finansowa od rządu i zerowe stopy procentowe, to mój brat mi ostatnio przypomniał, że rozmawialiśmy o tym, że wzrost inflacji, który wtedy już zaczynał być prognozowany, uderzy przede wszystkim, no niestety jak zwykle, w tych najbiedniejszych, którzy po prostu nie mają wiedzy, jak zabezpieczyć swój kapitał. No i niestety tak się stało. Osoby, które trzymały pieniądze w szafie, jak kiedyś robiła moja babcia, straciły ogromną część ze swoich oszczędności, bo skumulowana inflacja od dwa tysiące dziewiętnastego roku wynosi w tej chwili chyba około pięćdziesiąt procent. Strategia, którą tutaj prezentuję, pomogłaby w tym czasie znacząco wygrać z inflacją, chociaż pamiętajcie, że pewne ryzyko jest, o którym powiem w dalszej części. Na razie skupiamy się na tych bezpiecznych instrumentach i ja swoje obligacje kupuję przez bank Pekao S A. To jest to, co widzicie na ekranie. W opisie jest link do założenia konta. Jeżeli zdecydujecie się, to będę po prostu wdzięczny. Nie bierzcie tam karty debetowej do konta i wtedy będzie darmowe. Można też wziąć kartę, zgarnąć tam chyba trzysta złotych jakiegoś bonusu, spełniając warunki promocyjne, a później zamknąć tę kartę, ale to już jest wasza kwestia. W każdym razie po otwarciu konta w zakładce inwestycje musimy znaleźć rachunek rejestrowy do zakupu obligacji, przelewamy pieniądze i voila, mamy narzędzie do inwestycji na całe życie.
Odniosę się jeszcze szybko do jednej rzeczy. W internecie pojawiło się sporo wątpliwości co do opłat za dziedziczenie obligacji. Te instrumenty są dostępne w banku P K O B P i P K O S A. Bank, który ja polecam, czyli P K O S A, ten z żubrem, pobiera pięćdziesiąt złotych od każdego spadkobiercy, a więc no nie ma problemu, to jest mała kwota. Bank P K O B P zaś ma no dziwnie skonstruowaną opłatę, w której teoretycznie pobierają pięćdziesiąt złotych, ale od każdej emisji obligacji, czyli gdybyście kupowali jedną obligację miesięcznie, to wasz spadkobierca musiałby od każdej zapłacić pięćdziesiąt złotych. Napisałem oczywiście do banku P K O B P i dostałem odpowiedź, że pracują nad zmianą konstrukcji tej opłaty, więc no też bym się tym raczej bardzo nie przejmował. Myślę, że zostanie wypracowane jakieś zadowalające rozwiązanie. Dam znać, jak coś się zmieni, bo poprosiłem o informowanie mnie na bieżąco i wydaje mi się, że pan, z którym pisałem, się na to zgodził. Zobaczymy. Obligacje generują w tej chwili pięćdziesiąt groszy dziennie i jakakolwiek kwota zarabiana bez naszej ingerencji powinna cieszyć, bo wiele osób dosłownie na każdą zarobioną złotówkę przez całe życie zawsze będzie musiało poświęcać swój czas i zaangażowanie. Dobra, dwieście złotych mamy wydane, kolejne sto pięćdziesiąt złotych, czyli trzydzieści procent przeznaczam na E T F I U S Q, czyli taki tani fundusz zawierający największe firmy z całego świata. W ramach nauki takimi malutkimi kroczkami dziś zerknijmy na największe pozycje posiadane przez ten fundusz. Są to oczywiście największe giełdowe spółki świata, jak się zapewne domyślacie, amerykańskie. Dawniej ten fundusz był bardziej zrównoważony pomiędzy sektory, ale teraz za sprawą rewolucji technologicznej największymi podmiotami stały się tu spółki technologiczne Apple, Nvidia, Amazon, Alphabet, czyli Google czy Tesla, a także sporo firm półprzewodnikowych. W ogóle te E T F-y mają taki super mechanizm, że jak jakaś firma rośnie, rozwija się, to dostaje w tym funduszu coraz większą wagę, a jak jakaś, e, spada na giełdzie i kapitalizacja się zmniejsza, e, czyli się zwija, no to albo w końcu wypadnie z tego funduszu, albo przynajmniej jej waga zostanie mocno obniżona. No i to jest długoterminowo bardzo dobre zjawisko, no bo to właśnie teraz technologia napędza światową gospodarkę do wzrostu, co przekłada się na efektywność firm i ostatecznie na wzrost wartości tego funduszu w czasie. Trzeba tylko pamiętać, że spółki technologiczne cechują się sporą zmiennością, więc nie można się obrażać, jak okaże się, że po zakupie E T F zacznie spadać. Myślę, że najnormalniejszym widokiem na świecie będzie to, że wasz pierwszy zakup może zostać na minusie przez rok czy nawet dwa lata, ale regularnie uśredniając, zyskujemy przewagę statystyczną, bo historycznie indeks największych akcji światowych po prostu rośnie wraz ze wzrostem gospodarki światowej. Jednocześnie inwestowaniu w ten E T F towarzyszy takie fajne uczucie, że tak naprawdę gdzie nie wydacie waszych pieniędzy, tak poza domem, wy lub wasi znajomi, to pośrednio w jakimś ułamku promila wspieracie którąś firmę wchodzącą w skład tego funduszu. No bo gdyby przeanalizować jego skład, to trudno się ruszyć bez dostarczania kapitału do tych największych korporacji, chociaż ja zachęcam do zakupów w polskich sklepach i polskich produktów, jeżeli oczywiście są w miarę konkurencyjne. Widz podrzucił mi ostatnio taką aplikację Pola, którą można zeskanować kod kreskowy i mamy info, z jakiego kraju jest dany produkt. Sam zacząłem z tego korzystać, wystarczy trochę poskanować, a później człowiek już zapamiętuje. Jeżeli będziemy kupować polskie produkty, no to łatwiej będzie tu rozkręcić biznes na większą skalę, co ostatecznie zawsze wpływa na taki ogólny dobrobyt kraju. Do tej pory kolejne miesiące przynosiły coraz droższe zakupy tego E T F-u, ale ze spadków tak naprawdę powinniśmy się cieszyć, bo jak zawsze powtarzam, to trochę jak w sklepie. Kupujemy co miesiąc to samo, a im taniej, tym po prostu lepiej, bo zmniejszy się nasza ostateczna średnia cena zakupu. Ja swoje E T F-y i akcje kupuję na koncie maklerskim w X T B i to jest partner tego kanału, ale jak zwykle współpracujemy tylko i wyłącznie dlatego, że to jest dobra oferta. Nie płacimy prowizji za zakupy i sprzedaż do stu tysięcy euro miesięcznego obrotu. X T B jest polskim podmiotem dostarczającym P I T osiem C do Urzędu Skarbowego, co bardzo ułatwia wszelkie rozliczenia. No i mamy tu dostępne konto I K E. Wszystkie linki do potrzebnych narzędzi oczywiście są w opisie i z góry dzięki za wszelkie formy wsparcia tego kanału. Tak z technicznych rzeczy, no to ja ten E T F kupuję właśnie w X T B na subkoncie w euro. Po zalogowaniu, będąc w pokoju inwestora, można kliknąć, e, po lewej stronie moje konta, a następnie dodaj konto po prawej stronie i dodać sobie subkonto euro. Później wymieniam złote na euro w walutomacie i wysyłam zwykłym przelewem na to subkonto w euro. Po kliknięciu w X T B wpłata i zwykły przelew, e, pojawią się dane do przelewu, link do walutomatu też w opisie. Akurat udało mi się nawiązać współpracę z trzema tanimi i według mnie najlepszymi, a w dodatku polskimi podmiotami, które oferują narzędzia do inwestowania, więc po prostu chętnie je polecam. A dodatkowo z walutomatem jest tak, że jak przelewacie na X T B euro czy dolary, no to wtedy nie ma ryzyka, że zostanie po drodze pobrana jakaś prowizja. E, w razie czego do przesyłania euro też wystarczy Revolut czy coś, jeżeli korzystacie, więc to nie jest tak, że was zmuszam. Na pewno inwestując drobne kwoty powinniście też zagłębić się w temat konta I K E w X T B, no bo tam kupno E T F-u opłaci się bardziej, jeżeli macie długi horyzont inwestycyjny, w sensie bardziej od tego konta w euro. Link do odcinka o I K E wyświetla się w rogu ekranu. Tam jest, e, dostępne jedynie konto w polskich złotych, bo taka jest struktura tego konta emerytalnego I K E. No i X T B pobierze po pół procent opłaty za przewalutowanie w obie strony, ale no musicie wiedzieć, że w długim horyzoncie potencjalne ominięcie podatku od zysków kapitałowych opłaci się dużo bardziej i ta opłata no, będzie mało znacząca. No tylko na początku to jest takie dosyć niewygodne, y, psychicznie, że od razu po kupnie instrumentu wyświetla się nam, że ten instrument jest jeden procent na minusie, bo tam od razu bodajże wliczane są te koszty transakcji w obie strony, co jest fair podejściem, no ale trzeba się z tym pogodzić. Musicie też wiedzieć, że od E T F-u oczekujemy wyższej stopy zwrotu niż od obligacji, ponieważ zawiera on w sobie akcje i jest instrumentem zmiennym, a więc bardziej ryzykownym niż obligacje. Okazuje się, że po pierwszym roku prowadzenia tego projektu wszystko idzie zgodnie z planem i E T F wygenerował faktycznie dwa razy więcej zysku niż obligacje. Ja w tym projekcie tak dodatkowo dla promocji polskiej giełdy, ale też dlatego, że lubię inwestowanie dywidendowe, trzydzieści procent portfela przeznaczam na polskie spółki wypłacające dywidendy, ale tylko takie, które mają jakąś konkretną historię rozwoju. To część nieobowiązkowa i początkujący tak naprawdę powinni zacząć tylko od obligacji lub od obligacji E T F-ów, bo te instrumenty łatwo zrozumieć. Wybieranie pojedynczych akcji to już jednak poziom wyżej i trzeba się tym mocno interesować. Mój kanał opiera się na pogłębianiu wiedzy w tę stronę, więc zapraszam do oglądania, a ja tylko dam znać, że tym razem za sto pięćdziesiąt złotych kupiłem fragment akcji spółki Budimex. Fragment, bo na X T B można kupować akcje ułamkowe. Dywidendę dostaje się od nich proporcjonalnie do udziału w razie czego. Budimex akurat teraz wybrałem dlatego, że to największa firma budowlana w Polsce, która jednocześnie ma zaplecze do realizowania projektów kolejowych, a druga połowa tej dekady wydaje się, że będzie bardzo obfita w różnego rodzaju inwestycje budowlane. Dawniej Budimex na długo zniknął z mojego radaru, gdyż spółka wydawała mi się mocno przewartościowana. Nie mówię, że obecnie jest jakoś specjalnie tania, ale wróciła raczej do takich średnich wartości, a ja w tej serii nie zamierzam jakoś specjalnie spekulować. Jeśli spadnie, to chętnie kupię w przyszłości jeszcze kolejne pakiety. Przejdźmy teraz do podsumowania całego projektu. Po roku prowadzenia portfela wygenerowany zysk to trzysta siedemdziesiąt osiem złotych, co daje nieco ponad złotówkę dziennie. Najlepsze jest to, że w tym roku zacznie już działać efekt kuli śnieżnej, bo oprócz wpływu kolejnych dopłat, na nasz wynik będzie też pracował za plecami ten już wcześniej zbudowany kapitał. Wartość całego portfela to sześć tysięcy dziewięćset złotych, a więc ze stosunkowo niewielkich dopłat powoli gromadzi się jakaś bardziej znacząca kwota, która za jakiś czas będzie stanowić już konkretne zabezpieczenie na wypadek kompletnie nieprzewidzianych wydatków, a po wielu latach będziemy mieć tu wartość, która, no nie wiem, chociażby znacznie pomoże waszym dzieciom wejść w dorosłość. Wyniki akurat teraz są zgodne z założeniami, czyli zysk z części akcyjnej znacząco przewyższa ten z obligacji. Część obligacyjna wygenerowała siedemdziesiąt osiem złotych zysku, E T F sto pięćdziesiąt pięć złotych, a polskie akcje dywidendowe sto czterdzieści pięć złotych. No ale wiadomo, że to się będzie wahać w zależności od sytuacji na giełdzie. Zysk całego projektu jest właściwie na swoim szczycie historycznym i tak jak mówiłem na początku, będzie sobie rósł w czasie, chociaż trzeba przygotować się na duże obsunięcia, które mogą trwać miesiącami. Nie mam jednak wątpliwości, że prędzej czy później ten zysk będzie wspinał się coraz wyżej.
Do projektu wpłaciłem sześć i pół tysiąca złotych, a więc jest to trzynasta dopłata, a wartość całego portfela to sześć tysięcy osiemset złotych. To zbyt krótko, żeby ogłosić, że zielona linia wartości nigdy nie wróci do niebieskiej linii wpłat, ale myślę, że po trzech czterech latach będzie można iść powoli w stronę takiej narracji. Najbardziej dumny jestem z porównania z innymi indeksami giełdowymi, bo udaje się znacząco wyprzedzać polską inflację i kiepsko zachowujący się ostatnio indeks W I G. Ale co najważniejsze, znacznie wyprzedzamy też fundusz porównywalny do naszego sposobu inwestowania, czyli E T F Vanguard Life Strategy sześćdziesiąt na czterdzieści. Jest to podobnie jak tutaj, sześćdziesiąt procent kapitału zapakowane w akcje z całego świata, a czterdzieści procent w obligacje z całego świata. Ten mój sposób inwestowania jest tańszy i jak się na razie okazuje lepszy od tego E T F-u, chociaż z tym może być jeszcze różnie. Jak zwykle się powtórzę, że nagrywanie tej serii to serio przyjemność i to, że to wszystko jest takie poukładane i mam poczucie kontroli, jest dla mnie bardzo satysfakcjonujące, bo na giełdzie o to jest naprawdę trudno. W tym materiale to wszystko. Poproszę jeszcze raz o podanie tego dalej, zostawienie subskrypcji, jakiegoś komentarza. Fajnie, że się słyszymy w nowym roku i do usłyszenia w tej serii za miesiąc. Cześć!